Dobrze Was widzieć w ten piękny dzień. Mamy dzisiaj imprezę szukanie jajek kurki wielkanocnej. Rozpoczyna się pierwszy konkurs. Yy, wkładanie jajek do gniazdek. Jajkami są balony. Pierwszy konkurs. Trzymamy balony, które symbolizują jajko w zębach. I zaraz będzie konkurs wstępie, kto pierwszy wrzuci jajko do gniazdka. Tak, dobra, słuchajcie. I idziemy na tamtą ścianę, gdzie jest Malin i ustawiamy się po kolei. Laura pierwsza tutaj. E, naprzeciwko wiaderek, żebyście mieli wiaderka na, naprzeciwko. Kasia prowadzi rozgrzewkę. Stajemy w strzemionach przez pięć sekund. Kto ma strzemiona? Słuchajcie, kto... E, można spróbować puścić e, z linek, ale iść obok, prawda? Możecie puścić dziewczyny z linek, ale iść obok. O, mamy zwycięzców. Pierwsza zjadła z Laurą jajko Małgosia. Drugi kto był? Drugie to były dziewczyny, trzecia Kasia, czwarty Michał i Kuba. Brawo, tam zjedzone jajko! Zjedzone, cudownie! Słucham? Cały w jajku koń twój? Oj, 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 oj. Nie za szybko, nie za szybko. Prr, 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 prr. Prr, prr, prr. Prr, prr. Dobrze. Stop! Nie anglezuj.
Ona mi do koni idzie, bo nic się nie rusza.
O tak, widzisz, i kierujesz, i dobrze. Osoby początkujące już zakończyły tutaj historię z konikami, a teraz mamy galopy. Osoby, które już to potrafią, jeżdżą. Proszę, to jest moja Ordonka, która, która podobno jest bardzo słabiutka. I do stępa! Tak. Łapy spokojnie, Kamila! Spokojnie ręce. Dobra. Tak wyglądają dupska dzieci po jeżdżeniu na oklep. Pokażcie swoje pyszczki, dzieci. <laughs> Dzisiejszej imprezki. Kto tam siedzi? Lau, no mówcie imiona swoje.
Laura. Aniela. Kasia. Kamila. Kamila. Małgosia. Michał.
Jakub.
Hania. Lena. Iza.
I?
Malin.
I? Cinka. No i czarownica Ewka, ale jej nie widać. I teraz do roboty, do gnoju ekipa. Jak zwykle po sprzątaniu stajni zupka. Dzisiaj mamy pomidorówkę do wyboru z makaronem i z ryżem. Smacznego!
Smacznego!
Yy, jak to się nazywa, sprzątaniu świata przy naszym żółtym mostku leśnogórskim. Młodzież wróciła okropnie głodna. Uwaga! Do biegu gotowi pałaszować kiełbaski! Uwaga, bo gorące! Widelcami sobie, widelcami nakładajcie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj muszę z ręką zrobić. O. O, ktoś tu znalazł chyba. Oj, tam jest szukania, a szukania. Ja myślę, że w krzakach. Ja myślę, że w krzakach kurka ma jajka. Oj, tam biegają jakieś jacyś poszukiwacze jajek kurki wielkanocnej. O, no, chyba ktoś zna. No i co? Leć szukać. Chyba tu jeszcze w tą stronę do mnie, słuchajcie. Tutaj coś przegapiłyście.
Ajaj, jak się kłócą, kto jajko znajdzie. Imprezka ma się ku końcowi. Angelika tutaj liczy jajka. Zaraz będzie podział łupów. W nagrodę za piękne zachowanie, za pomoc w stajni ciasto, które zaraz będę kroiła. A tutaj mamy nagrodę złote jajka dla młodzieży, dzieci, które wygrały konkurs rano na padoku. Juhu, brawo! Następna impreza to majówka. Zapraszam na wszystkie cztery dni. Zobaczymy, czy będziemy mieszkać pod strzechą, czy jeszcze w domu. To wszystko będzie uzależnione od pogody. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do Konika Polnego.